Maksiu, gdzie tata? Bo on wyleci w dół.
On na te światełko.
Ale on patrzy na to światełko tam, żeby tyknąć. Jezu, jaki to jest śmieszny.
A ty włączasz?
No, włącz.
Ale jaja. Na rumbie jeździ.
No wiecie co, no ludzie. Weź zrób mu to zdjęcie, no ale jak jedzie.
Wyłączył chłopom.
Maksiu.
Ale numer.
Teraz koniec.
Ale ale znowu rączki na dół.
Na rumbie jeździ.
Jeszcze?
Jeszcze raz.
O, ślinka cieknie, to kurczę.
To jest komedia normalnie.
Ale mu się to podoba.
Nie, wystraszył się.
Jeszcze. Ojeju, jeju.
Wystraszyło się dziecko.
Nie udał się film, nie udał się film.
Co to dają? Co to dają?
Nie udał się.
A to miał być film, tak?
Jest.
No ale puśćcie.
No co się stanęło?
Na rumbie jeździł.
Weź to. Nie jedzie.
Ale pana go to interesuje, ale się patrzy i rączkami Co to było?
A jak?
Może płakał, że go zabrałam?
Może jeszcze jedna próba filmu, Przemek.
No chcesz?
Maksiu!
Nie. Nie. Wystraszył się jak na szkotek.
Przyniosłeś pieluszkę?
Ale jeździł.
Tak.
Tu ma żadna pieluszka. Jeździł na tym? Gdzie to było takie fajne?
Na rumbie jeździł.
Co to było?
Wiesz co? To jest niezapomniana chwila, wiesz? Maksiu na rumbie jeździ.
Gdzie?